Zapraszam na konferencję Czas Utopii w poszukiwaniu utraconej przyszłości. Rozpocznie się już 18 sierpnia we Wrocławiu. Dlaczego jednak rozmawiać o utopii dziś? Przecież pojęcie to nie kojarzy się zazwyczaj pozytywnie. Historia usłana jest utopijnymi projektami, które skończyły się katastrofą. Przymiotnik utopijny oznacza zazwyczaj coś nierealnego, nie mającego szansy spełnienia. Niezależnie jednak od historycznych doświadczeń i od potocznego znaczenia słów i pojęć, nie jesteśmy w stanie zrezygnować z marzeń. Zdolność do marzenia, kreowania alternatywnych wizji świata jest głęboko ludzką cechą. To ona napędza sztukę. Film, literatura, teatr to wielkie fabryki marzenia, w których twórcy kreują alternatywne światy, które potem zasiedlają wraz ze swoimi odbiorcami. Podobnie jest z myśleniem utopijnym. Jego istotą również jest marzenie i zdolność kreowania alternatywy. Ich odrzucenie oznacza zgodę na regułę TINA, there is no alternative, przyjęcie tego, że świat nie ma alternatywy. Czy jednak wiara w bezalternatywność nie jest równie niebezpieczna, jak niegdyś przekonanie, że utopię można zrealizować za pomocą politycznej woli? Dziś, 500 lat po ogłoszeniu utopii przez Tomasza Morusa, ponownie zmierzyć się musimy z pytaniem, czy inny świat jest możliwy, skoro ten, który istnieje, zawodzi coraz bardziej i coraz więcej osób. Z pytaniem tym zmierzymy się podczas konferencji Czas Utopii w poszukiwaniu utraconej przyszłości, która rozpocznie się 18 sierpnia we Wrocławiu, Europejskiej Stolicy Kultury, w ramach programu Miasto Przyszłości Laboratorium Wrocław. Konferencję otworzy otwarta debata w wrocławskim ratuszu poświęcona Europie Środkowej. Czy powracające coraz częściej przekonanie o konieczności rekonstrukcji regionalnej tożsamości podmiotowości jest wyrazem pozytywnej utopii, czy raczej intelektualnym humbugiem, z którym należy się jak najszybciej rozstać? O tym rozmawiać będą wybitni myśliciele i myślicielki z Litwy, Polski, Czech, Ukrainy. Ale to tylko początek. Kolejne dni to dyskusja o utopii cyfrowej cywilizacji, o możliwości budowy świata postkapitalistycznego, czy w końcu powrót do idei solidarności i wizji samorządnej Rzeczypospolitej. Czy ta utopia z roku 80, 81 może jeszcze inspirować i być źródłem natchnienia w poszukiwaniu nowych wizji organizacji świata po kryzysie. Nie bójmy się marzyć. Zapraszam do Wrocławia. Edwin Bendyk, kurator programu Miasto Przyszłości, Laboratorium Wrocław.